Bernarda Machniak.
Bernarda Machniak, Ogólnopolski Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych.
Tak.
Proszę Państwa, Ogólnopolski Związek Pielęgniarek i Położnych od samego początku mówił o tym, że procedury i świadczenia są źle wycenione, że brak algorytmów, brak ogólnych zasad, według których pracodawcy mogą sobie wyliczyć, w jaki sposób te podwyżki będą trafiały do szpitali, że nie ma źródła finansowania, że o tym wszystkim związek mówił. Wielokrotnie zwracał się do Ministerstwa Zdrowia. Myślę, że pan minister Miłkowski był na wszystkich spotkaniach, to wie o tym, jakie są stanowiska Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych. I chciałabym powiedzieć to, że rzeczywiście to, co dzisiaj już padło, że średni wzrost kontraktów miał być na wysokości 24,5%, ale to jest średni wzrost kontraktów. Ale coś się takiego stało, że w szpitalach powiatowych, to co już jeden z panów dyrektorów powiedział, że te wzrosty są albo zerowe, albo 2,5%, albo 5%. I trzeba było wydać zarządzenie 122, które mówiło, że wszystkie szpitale otrzymają uzupełniające środki do wysokości 16%. Ale to są środki, które w żaden sposób nie pokryły tego, jakie było zapotrzebowanie na realizację ustawy. Jak się okazuje, że całe zło to jest realizacja ustawy i wzrost tych wynagrodzeń, na resztę już po prostu tych środków finansowych w budżetach szpitali po prostu nie ma. Ja jestem z Lubelszczyzny, akurat i jestem po WRDS-ie ostatnim na spotkaniu, gdzie konwent starostów powiatu przedstawił, że szpitale zadłużają się w trybie galopującym. Na 20 szpitali powiatowych 10 ma długi w przeciągu roku od 750 do 22 milionów. Więc w jakim kierunku te szpitale powiatowe mają pójść, to nie wiem. Rozmawiając z dyrektorem Narodowego Funduszu Zdrowia, pytam się, czy pan jest w stanie sprzedać świadczenia z tych, jeżeli pan pozamyka te szpitale, no bo jeżeli będzie 22,5 miliona długu na szpitalu powiatowym, no to powiat musi podjąć decyzję, albo go finansuje, albo go po prostu zamyka i likwiduje. Czy Narodowy Fundusz Zdrowia będzie miał wtedy możliwości sprzedania te świadczenia z danego powiatu i czy będzie mógł je w ogóle gdziekolwiek sprzedać? Bo patrząc na kolejki, jakie tworzą się w poszczególnych szpitalach, czy to marszałkowskich, czy to klinicznych, no to myślę, że nie jest w stanie nikt przyjąć pacjentów powiatowych. A tutaj tworzy się kolejny problem, odległość. Czyli jak te karetki będą później transportować tych pacjentów, jeżeli nawet te wszystkie szpitale poprzekształcamy w oddziały geriatryczne i długoterminowe, bo o tym mówią kamienie milowe i pozyskanie środków na przekształcanie tych tych ewentualnie szpitali powiatowych w takie oddziały, ale też chcę zwrócić uwagę, że to będzie bardzo kosztowna procedura, bo dla pacjentów długoterminowych i geriatrycznych to jest wielochorobowość i to nie będzie tani pacjent dla danego szpitala. I tutaj też muszą być odpowiednio wycenione procedury, świadczenia, bo tam, gdzie pielęgniarka będzie pracowała, to i w takim będzie szpitalu pracowała, bo jesteśmy po to przygotowane do zawodu, żeby pełnić świadczenia dla danej osoby. Mamy, tutaj już było poruszane, że od 1 lipca wzrost kontraktu był niedoszacowany i też mówiliśmy, że Ministerstwo Zdrowia i Agencja Oceny Technologii popełniła błędy. Błędy były korygowane przez kolejne miesiące, ale to są wraz niewystarczające środki, które powinny być przekierowane do szpitali. Kolejny element to jest, nikt nie mówił o epidemii COVID, gdzie szpitale w tej chwili spłacają dług medyczny i trzeba będzie po prostu wykonywać te świadczenia, które wcześniej na konto 1/12 wpływała co miesiąc do danych szpitali. W tej chwili te procedury trzeba wypełnić. I praktycznie w 2022 roku to rozliczenie się zakończyło. Czy Państwo nie moglibyście czegoś takiego zrobić, żeby te długi medyczne tych szpitali powiatowych rozłożyć na kolejne lata, żeby można było wykonać, a nie podsumowując rok na tym, że szpitale nie wykonały świadczeń w zakresie szpitali sieciowych? Mamy jeszcze, ktoś tutaj powiedział o zamówieniach publicznych, że firmy państwu przedstawiają faktury o 15% wzrostu. A może trzeba by było do dyrektorów się zwrócić, żeby też do funduszu wystawić o 15% wzrost kontraktu o inflacyjne i powiedzieć, że za taniej nie będziemy po prostu tych świadczeń wykonywać. Ale to już tak, to już tylko tak żartobliwie, bo to już chyba raczej sposobu na to nie ma. Proszę Państwa, tak jak i w budżetach szpitalu, tak i w budżetach pracowników brakuje tych środków finansowych i te podwyżki z jednej strony są wysokie i może są zbyt dużym obciążeniem, bo tak jak tu ktoś powiedział, 84% w danym szpitalu koszty pracy, czyli ta firma już nie ma racji funkcjonowania, ale to właśnie może dlatego, że procedury są źle wycenione, świadczenia są źle wycenione i myślę, że powinno być tutaj powinna nastąpić zmiana i to w jak najszybszym, najkrótszym okresie czasu. Dziękuję.
Bardzo proszę, dziękuję pani.